To może być jeden z najważniejszych odcinków na tym kanale i obiecuję, że jeśli dowiozę to, co chcę Wam przekazać, to może być life-changing, więc zostańcie ze mną na odcinek o tym, dlaczego czasem do tego, aby być szczęśliwym, nie potrzebujemy więcej, a potrzebujemy z naszego życia rzeczy usuwać i czym jest spójność wewnętrzna w kontekście budowania szczęścia. Zostań ze mną. Kilka tygodni temu spotkałam się z przecudowną kobietą, która współpracuje ze mną od wielu lat na warsztatach Umysł ponad emocjami, robiąc przecudowne koncerty misji gongów. Kasią Lech, cudowny człowiek, bardzo ją ściskam z tego miejsca i polecam. Jeśli będziecie kiedykolwiek chcieli się relaksować właśnie w brzmieniu niesamowitych dźwięków, to właśnie Kasia jest tą osobą, której szukacie. Ale do meritum. Siedzimy sobie przy takim obiadokolacyjnym, pięknym posiłku i Kasia mówi do mnie zdanie, które pracuje we mnie już od kilku tygodni, a efekty tego, co się zadziało od tych kilku tygodni we mnie, wy dzisiaj usłyszycie w tym odcinku. I mówi do mnie coś takiego. Usłyszałam jakiś czas temu takie zdanie, że szczęście to jest spójność wewnętrzna. Rozmawiałyśmy, podam wam kontekst, o czym rozmawiałyśmy prywatnie zupełnie, o tym, że kiedy się ma 20 lat, to bardzo często my patrzymy na różne rzeczy zewnętrzne pod tytułem, nie, fajne auto, super dom i myślimy sobie, że będziemy szczęśliwi wtedy, kiedy będziemy je mieli. A potem mamy 30 lat i realizujemy bardzo dużo rzeczy, które byśmy chcieli, ale jednak nadal się często naginamy do standardów innych ludzi, potrzeb innych ludzi i tak dalej. A potem zaczyna się coś w nas zmieniać wraz z wiekiem. No ja mogę mówić tylko z perspektywy etapu, w którym dzisiaj jestem i etapu ludzi, z którymi przebywam, że gdzieś w okolicach 40 zaczyna się taki moment, kiedy zaczynamy sobie zadawać takie pytania i to jest moje doświadczenie też z sal szkoleniowych, ten kryzys wieku średniego, tak to nazwijmy, kiedy zaczynamy sobie zadawać takie pytania jak po co tu jestem, czego chcę od życia, czego potrzebuję, co by sprawiło, że będę szczęśliwy. No i właśnie, ten odcinek jest o tym, jakie odpowiedzi przychodzą nam z automatu często do głowy, a jakie są rzeczywiste, realne wnioski wielu ludzi, z którymi się spotykam. I tu właśnie padło takie zdanie od Kasi, a ja to tak naprawdę od kiedy przestałam realizować potrzeby innych i zaczęłam słuchać tego, czego chcę i zaczęłam być spójna ze sobą, czuję się szczęśliwsza. No i teraz, żeby wprowadzić nas w ten temat, żeby w ogóle wam powiedzieć, co chcę wam powiedzieć, to chcę zacząć od takiej książki. Próbowałam sobie przed momentem, kiedy tu siedzieliśmy z Marcinem, który dba o to, żeby to się nagrało i żeby miało i wizję, i dźwięk, i żeby potem to pięknie zmontować, Przypomnieć, w którym roku przeczytałam tę książkę, ale jestem na 99% pewna, że była to najważniejsza książka, jaką przeczytałam w roku 2018.
W mojej takiej, jak ja to mówię, topce, chociaż ostatnio często dostaję tutaj bęcki od Was, że mówię niepolskie słowa, ale jednak uważam, że nie ma lepszego słowa. I to jest książka, tak żeby Wam zrobić delikatny spoiler, która się zaczyna na sali operacyjnej, kiedy to nasz autor, James R. Doty, wkłada dosłownie dłonie w ciało dziecka, które umiera na stole operacyjnym, ponieważ autor jest lekarzem, chirurgiem i żadna aparatura nie jest w stanie zatrzymać uciekającego z tego dziecka życia. I on już wie, że jeśli nie zrobi czegoś niestandardowego, to to dziecko umrze, więc wkłada ręce, by znaleźć miejsce, w którym dochodzi do krwawienia i żeby to krwawienie zatamować, uratować dziecku życie. I w trakcie, kiedy to robi, przypomina sobie techniki, których nauczyła go tajemnicza kobieta. Jeśli się nie mylę, nie chcę, słuchajcie, przekręcić jej imienia. Miała na imię na R, ale to już nie ma znaczenia teraz. Którą poznał, kiedy miał lat 12, kiedy to przejeżdżał rowerem koło sklepu z iluzją. I wszedł tam do tego sklepu i okazało się, że jest tam kobieta, która mu obiecała, jeśli on będzie przychodził codziennie do tego sklepu przez te 6 tygodni, nauczyć go magii. I tak naprawdę uczyła go technik uważności. Ta książka tak naprawdę jest niesamowita, bo po pierwsze jest prawdziwą historią, ale po drugie jest o tyle niesamowicie ciekawą rzeczą, że James R. Doty, który z wielką smutkiem i przykrością odkryłam w lipcu tego roku zmarł nagle po długiej chorobie, po tym jak stworzył drugi bestseller i napisał drugi bestseller, Magia umysłu chyba przed chwilą sprawdzaliśmy, się nazywa, właśnie go czytam. Wracając, słuchajcie, w swoim życiu zaliczył wszystkie możliwe wzloty i upadki i w tej książce pisze o takim momencie w swoim życiu, w takim miejscu w swoim życiu, kiedy jest w piku wszystkiego, co większość z nas określiłaby za sukces. Czyli ma piękny dom na jakiejś kalifornijskiej plaży, właśnie prawie kupuje wyspę, ma x różnych bardzo drogich fancy schmancy samochodów i generalnie ma totalnie zarąbistą karierę i jednocześnie jest absolutnie nieszczęśliwy. Absolutnie nieszczęśliwy. To jest najlepsze sformułowanie. No i teraz czytamy sobie taką książkę, odkładamy ją, żeby nie musiała jej tu trzymać. Ja sobie czytam i sobie myślę, o wow, ilu to ludzi chciałoby mieć ten samochód, te samochody, kupować tę wyspę, mieć ten dom i naprawdę realnie jest przekonanych o tym, że to ich by uszczęśliwiło i jednocześnie jak wiele razy Jak sobie z ręką na sercu przypomnij. Zdarzyło ci się słyszeć różne historie znanych ludzi, którzy mówili, że doszli do tej sławy i wcale tam nie jest tak super. Teraz mi się przypominają takie słowa Jima Carreya, który powiedział, że życzy wielu ludziom, żeby doszli do dużych pieniędzy, żeby się przekonali, że pieniądze w ogóle nie dają radości, szczęścia. Nawet bym ja zaryzykowała, że patrząc na Pudelka i wszystkie portale plotkarskie, mam wrażenie, że im więcej ludzie mają pieniędzy, tym stają się coraz bardziej nieszczęśliwi, ponieważ różnią się ode mnie i od ciebie tym, że my jeszcze idziemy w tę stronę, więc myślimy, że dopiero dojdziemy tam i przekonamy się o ich mocy, a oni są już o parę kroków do przodu w stosunku do nas, ponieważ mają te pieniądze i orientują się, że one tego szczęścia nie dają. I wtedy co może stanowić sens istnienia? Co może stanowić bazę do szczęścia? Oczywiście ten odcinek moglibyśmy rozbić na wiele odcinków z poziomu pytania, czym jest sens istnienia, po co jestem na tym świecie, dlaczego robię to, co robię. Ale nie o tym jest dzisiaj ten odcinek i być może o takim wątku kiedyś tutaj pogadamy. Ale ten odcinek jest o czymś zupełnie innym. I do tych rozkmin na temat spójności, niespójności dołożyłam sobie drugą bardzo interesującą rozmowę dwóch ludzi, których naprawdę bardzo podziwiam. I wcale nie spodziewałam się, że kiedyś znajdę gdzieś na YouTubie rozmowę ich obojga. Mówię tutaj o Simonie Sineku, autorze książki Start with Why, czyli Zaczynaj od dlaczego, który w ogóle uczy ludzi znajdować swoje why i dlaczego, oraz Mo Gawdata, czyli takiego egipskiego, bardzo znanego przedsiębiorcę, programistę, który przez wiele lat był prezesem Google X, a teraz od kilku lat pełni swoją własną misję uszczęśliwienia ludzi na całym świecie. I oni w trakcie tej rozmowy zaczęli mówić właśnie o tym, co uzupełnia pięknie temat tej spójności. Że wielu ludzi w swoim życiu myśli, że musi dokładać rzeczy do tego, żeby stać się szczęśliwym. Przykładowo, żebym mógł być szczęśliwy, potrzebuję samochód. Żebym mógł być szczęśliwy, potrzebuję jechać na wakacje, nie wiem, na Sri Lankę. Żeby być szczęśliwym, muszę mieć tego partnera. Żeby być szczęśliwym, chcę jeździć tym autem. I tak dalej, i tak dalej. I jednocześnie im więcej dokładamy tych komponentów, elementów, tym częściej się okazuje, że, uwaga, po pierwsze to nigdy nie były nasze marzenia, bo my mamy taką tendencję do tego, że my widzimy coś u kogoś i myślimy sobie, o wow, ale ładne auto, też bym takie chciał, pewnie bym był w nim szczęśliwy. A potem się okazuje, i tak z ręką na sercu możesz sobie teraz odpowiedzieć na to pytanie, jak się często ci zdarza, że jesteś w jakiejś sytuacji, którą sobie jakoś wyobrażałeś, że ona wcale taka nie jest?
że te rzeczy w ogóle nigdy nie były naszym marzeniem, albo nam się wydawało, że będą i wydawało nam się, że będzie super, a wcale tak nie jest. I finał finałów często jest tak, że my musimy najpierw coś przeżyć, zobaczyć, żeby powiedzieć, że to nie jest dla nas. I dlatego między innymi wracając i tak troszkę łącząc kropki, kiedy mamy te 20 lat, jesteśmy jeszcze w tej drodze zdobywania tych rzeczy, kiedy mamy 30 lat, bardzo często jesteśmy na etapie powoli posiadania tych rzeczy i 30 to jest taki moment, kiedy my zaczynamy mieć ten dom, mieć tę karierę, mieć te pieniądze, mieć te wszystkie rzeczy i nagle się okazuje, o żeż kurde, świat mnie oszukał. To w ogóle nie jest dla mnie. Albo to w ogóle nie jest to, co mi obiecywano, że mi da tą radość, to szczęście. I to jest, słuchajcie, problem. Tutaj zrobię na chwilę pauzę dzisiejszych czasów, ponieważ w dobie tak intensywnych kampanii marketingowych, wielu różnych kont na mediach społecznościowych, które pokazują nowy odkurzacz, nowe wakacje, nowe różne rzeczy. My naprawdę jesteśmy głęboko przekonani o tym, że skoro patrzymy na innych ludzi, którzy się cieszą, jak odkurzają nowym odkurzaczem, to są szczęśliwi. Że my naprawdę myślimy, że ci ludzie, co się szczerzą ze zdjęć z Dominikany, to oni muszą być absolutnie szczęśliwi. A problem polega na tym, że my nie widzimy tego, co się dzieje w tle. I to, co jest taką moją wewnętrzną supermocą, jestem o tym głęboko przekonana, to to, że ja nigdy nie patrzę na coś i nie myślę, że widzę pełen obraz. I w związku z tym często kwestionuję różne rzeczy, którymi ludzie się zachwycają, pokazując im trochę inną perspektywę i zadając takie pytanie, czy ty aby na pewno jesteś przekonany, że znasz całą historię? Ponieważ my mamy tą tendencję skleić się tylko z tą ładniejszą stroną jakiegoś marketingowego przekazu i powiedzieć, jak tylko wybuduję ten dom, to będzie ekstra. I jednocześnie zupełnie nie zadawać sobie w trakcie pytań ważniejszych, czyli ważniejszych wracamy do spójności i Kasi, pytań o to, co jest moje, czego ja bym chciał, co ja potrzebuję w życiu. A te wszystkie rzeczy stają się hałasem. To jest metafora. Hałas to jest coś, co powoduje, że się nie skupiamy na tym, co jest dla nas ważne, tylko to nas odciąga. I paradoks polega na tym, że jeśli popatrzymy sobie na te wszystkie rzeczy, do których my dążymy, żeby być szczęśliwymi, to tak naprawdę one są hałasem na drodze do tego, co jest prawdą, do tego, co my naprawdę chcemy. I dotarło do mnie w ciągu tych ostatnich paru miesięcy słuchania różnych mądrych ludzi, przyglądania się różnym mechanizmom, moim własnym doświadczeniom, różnym historiom, które moi klienci mi opowiadają, że my jesteśmy tacy przewrotni jako ludzie i my dążymy w stronę różnych materialnych rzeczy, w stronę robienia rzeczy, osiągania rzeczy, stawania się kimś, osiągania jakichś celów. Ale gdyby ktoś was tak naprawdę zapytał, tak z ręką na sercu, czego wy potrzebujecie, żeby się czuć szczęśliwi? To większość ludzi w pierwszej kolejności, jak już dojdziemy do sedna, mówi być przytulonym, być kochanym, mieć jednego dobrego przyjaciela, czuć sens w rzeczach, które robię, mieć czas dla siebie i na siebie. I zobaczcie, te wszystkie rzeczy, które dzisiaj wymieniam, one znikają, nikną nam w drodze do tego celu. Bo jeśli my przez 10 lat jesteśmy skupieni na tym, że musimy zarobić na jacht, na Ferrari albo na dom, to tak szczerze, z ręką na sercu mamy więcej czasu na przyjaciół i na przytulanie i na czas dla siebie, czy mniej. I tak jak sobie pomyślimy o tym, to my tak naprawdę działamy kompletnie przewrotnie, nieintuicyjnie i kompletnie nielogicznie jako ludzie. I przypomina mi się tutaj taka przypowieść. Może ją słyszałeś, a może nie. Siedzi sobie biznesmen ze Stanów Zjednoczonych na klifie i widzi w Meksyku, będąc na wakacjach, gościa w łódce, który łowi ryby. I krzyczy do niego: ile dzisiaj złowiłeś? A rybak mówi: 2 ryby. Tylko 2? A rybak mówi: to mi wystarczy. Ale przecież gdybyś posiedział tutaj godzinę dłużej, to mógłbyś złapać 4. Na co on mówi: ale po co? No jak to po co? Gdybyś złapał 4, to mógłbyś je sprzedać, a potem zarobić na tym więcej. Wrócić tu jutro, zarobić na tym po to, żeby za rok pojechać na przykład, nie wiem, zbudować firmę, a potem pojechać na wakacje. I na końcu ten rybak mówi, a potem na końcu wylądować, żeby odpocząć w tej łódce, żeby złowić 2 ryby. I to jest ta przypowieść, która mówi w dużym skrócie nasze życie. I tu nie mam fizycznie, bo pożyczyłam ją mojemu przyjacielowi książkę, która powinna być uzupełnieniem tej drugiej. I w sumie zrobiłam wam recenzję 2 z 4 czy 5 moich najważniejszych książek ostatnich paru lat. To wszystko, o czym wam opowiadam, to jest fabuła książki Siddhartha Hermana Hesse, która opisuje cykl życia właśnie tego naszego tytułowego Siddharthy, który jako młody człowiek idzie w stronę doświadczeń, bogactwa, jakichś celów materialnych i w masę różnych rzeczy, które my myślimy, że nam dadzą szczęście. A potem zaczyna się borykać z problemami i wyzwaniami, których nie rozumiał u swojego ojca, ale kiedy staje się ojcem, zaczyna rozumieć te wszystkie wyzwania jeszcze lepiej. I ta książka właśnie pokazuje nam, że my dążymy w swoim życiu w kompletnie nie te strony i miejsca, w których chcemy, co powoduje w nas, uwaga, wracając do Kasi, niespójność. Bo z jednej strony my czegoś chcemy i potrzebujemy, a z drugiej strony robimy inne rzeczy i one nam zabierają czas, i zabierają nam zasoby, i zabierają nas z tych sytuacji.
I to właśnie te miejsca powodują i te decyzje, że lata uciekają, my za czymś gonimy i gonimy i gonimy i gonimy, a na końcu okazuje się, że nie potrafimy wymienić jednej sytuacji, w której byliśmy tak naprawdę w zgodzie z tym, czego chcemy i potrzebujemy. Więc mój apel dzisiaj do Was, dwa, jest taki, żebyście mi napisali, co czujecie po wysłuchaniu tego odcinka i czy to Wam pomogło jakoś przekliknąć, że ja Was nie zapraszam, nie zachęcam do tego, żeby rezygnować z realizowania celów. Ja też to robię, żeby, nie wiem, zrezygnować z tych pięknych wakacji, z tych wszystkich rzeczy, bo one są też, mogą być częścią realizowania siebie. Ale czy pomogło Wam to spojrzeć i zobaczyć, że rzeczy, które nasza kultura uważa za podstawowe, nudne, nieciekawe i w ogóle takie mech, to są właśnie te rzeczy, które powodują, że my czujemy się w pełni w kontakcie ze sobą innymi i to one nas wypełniają, a że wszystko to, co sobie wymyślamy, że chcemy do tego dążyć, tak naprawdę powoduje, że my musimy dokładać i dokładać kolejnych rzeczy, które jak to zrobię, będę szczęśliwy, wydłużają moją listę rzeczy do zrobienia w trakcie doby, a tak naprawdę na końcu, gdzieś w którymś momencie naszego życia większość z nas dochodzi do tego etapu, w którym sobie myśli. Najpiękniejsze momenty w moim życiu to były wtedy, kiedy tańczyłem z moim mężem na weselu przyjaciółki do ulubionego utworu. I kiedy zamoczyliśmy stopy, siedząc na pomoście na wakacjach i nikt tego nie planował. Albo te pistacjowe lody, które kupiliśmy przez przypadek gdzieś w jakimś miejscu. I z tego miejsca bardzo, bardzo zachęcam Was do lektury tych dwóch książek. Mózg i serce, magiczny duet i Siddhartha. To są dwie piękne, naprawdę piękne, filozoficzne książki o tym, dlaczego warto robić to, co robimy i jak życie może być piękne i pełne bez posiadania dużej ilości rzeczy, co powoduje, że wzmacnia naszą spójność i poczucie, że dążymy w stronę dla siebie i siebie. I drugi mój apel jest taki, abyście mi powiedzieli, co dzisiaj chcecie ująć ze swojego życia, co pozwoli wam dojść do tego sedna. Ja mam takie poczucie, że w różnych sytuacjach to, czego potrzebuję ujmować, to poczucie wewnętrznej presji, że coś muszę, ponieważ mam taką tendencję do tego, żeby sobie ją wkręcać i wrzucać. I przypominania sobie właśnie tej historii o rybaku, że te rzeczy, które dzisiaj myślę, że są najważniejsze, tak naprawdę paradoksalnie mają powodować, że mam mieć więcej rzeczy, które już dzisiaj mam. Jeśli tylko sobie je przypomnę.
to mogę zacząć się cieszyć tym szczęściem, tym spełnieniem, tym dobrostanem szybciej. I z tymi dwoma apelami Was zostawiam. Czekam na Wasze komentarze. I uwaga, po raz pierwszy, bo rzadko mi się to zdarza, chcę Cię poprosić jeszcze o jedną rzecz. Jeśli ten odcinek był mocny, jeśli czujesz, a mam takie poczucie, że jest, że ten przekaz coś zmienia wewnętrznie w Tobie, to udostępnij ten odcinek komuś, komu czujesz dzisiaj, że potrzeba zmiany perspektywy na swoje szczęście. Jeśli tak jest, to bardzo, bardzo Was zapraszam do tego, żeby się tym podzielić, bo głęboko wierzę w to, że takie idee jak ta z dzisiejszego odcinka mogą naprawdę wiele zmienić w tym świecie i to jest moja misja. Dzielić się z Wami czasem takimi prostymi i jednocześnie bardzo mocnymi ideami, które mogą coś na zawsze w nas zmienić. A ja Ci dziękuję za to, że dzisiaj jesteś, za to, że jesteś tutaj. Mam nadzieję, że subskrybujesz ten kanał i widzimy się już w przyszłym tygodniu.